Wspólnie, czyli bo przedmioty też są unikaty, ale ja chcę trochę to uogólnić i też wszędzie w ogóle zero wpierdalam, bo unikaty, brak endgame'u to jest zero, błędy gry to wiadomo, że zero.
How do you keep playing if it's so bad? Because I have a champion's mentality. I see the light at the end of the tunnel, and the pavement is paved with broken glass, and it's painful. I'm not gonna sugarcoat it. It doesn't feel good. But the destination is worth the journey. Do you think the best athletes in the world reach the top of their game easily? No, they don't. They go through turbulent journeys as well, ups and downs. Probably not as boring as exposing yourself to Lord of the Rings Gollum, but nonetheless.
And it's incredibly refreshing to play a feature-complete game of this caliber on day one. But triple A game developers want you to know that this is Rockstar level nonsense for scope, that it's foolhardy to set expectations higher, and Baldur's Gate three should not be used as a raised standard to R P Gs going forward. Why was the first response to defend the current state of triple A gaming as opposed to saying, hey, maybe we can learn a thing or two from Baldur's Gate three and make our game better for our customers?
There has been a lot of controversy surrounding Activision's workplace culture. How do you respond to that?
Most of what you've read in the news media is just a mischaracterization.
Starfield is a next-gen game. Is it really? That's crazy. I didn't know that. Let's see. <laughs> Damn, and they had that A I back in two thousand eight?
We also have an all-new animation system.
The characters' facial expressions and lip syncing, which are done procedurally by a program, are incredibly accurate, and the character models look really great under the correct lighting.
The character models look really great under the correct <laughs> lighting. All right, let, let's dig into this a little. Echo the Fox calls it Stairfield. Oh my god, that's gonna hit the score for some big damage. I am lowering the game score to nine out of ten after that one. That's gonna fucking, that is gonna hurt sales. K-Dog loves Starfield, but even he admits the character models are ugly. Why are all these clips from a crouching standpoint? Like, maybe stand up straight? <laughs> Oh, I see now. For the graphics to be good in this game, you have to stand up and have the character in the correct lighting. It's a skill issue, I see. Starfield is hands down the best gaming experience I have ever had. Nothing comes close, not even my beloved Skyrim or Witcher three. Holy shit, this game is good. I am bumping that score back up to a ten out of ten flawless masterpiece. Xbox is back, baby. Bro's head is missing. <laughs> All right, take, take the points back.
Hejka! Zbieram się do nagrania tego wideo już od kilku dni, a nawet kilku tygodni i wciąż nie jestem pewien, jak dokładnie powinienem ugryźć ten temat. Po tytule zapewne jesteście w stanie domyślić się, o co mi chodzi, ale oczywiście wytłumaczę wszystko. Jestem zawiedziony i kompletnie martwi mnie, co dzieje się z większymi firmami, studiami, które są odpowiedzialne za ogromne tytuły wydane w tym roku. W większości z tych firm i studiów jesteśmy wielkimi fanami, ale im więcej gier od znanych twórców lub producentów wychodzi na rynek, tym bardziej widzę, jak ci twórcy przykładają się do swoich projektów, a raczej właśnie tego nie robią. No bo dlaczego gracze normalizują fakt, że na rynek wychodzą w pół dokończone tytuły, które są niegrywalne lub pełne błędów? To jakbyśmy zamówili elegancki tort, ale dostali dwie warstwy ciasta w połowie wysmarowane kremem, bez dekoracji czy innych dupereli, ale musieli zapłacić pełną cenę. Dla większego sprostowania, zachęcam Was, widzów, już na samym początku do zastanowienia się, jaka gra z tego roku najbardziej przypadła Wam do gustu. Albo inaczej, jakie gry wydane w tym roku pamiętacie i które z nich według Was są dobrze zrobionymi grami. Kiedy jakiś czas temu rozmawiałem ze znajomymi na kanale Discord, któryś z nas zadał to właśnie pytanie: jakie gry wyszły w tym roku i to te dobre. Mówiąc szczerze, bez zaglądania w internet, jakie tytuły wyszły w tym roku, udało nam się wymienić ledwie garstkę gier, które naprawdę zasługiwały na ocenę dobrą, albo nawet wyśmienitą, ponieważ wśród nich znajdowało się oczywiście Baldur's Gate. Zastanawiając się nad tym dalej, skoro jest tak mało gier, które możemy zakwalifikować jako dobre, to co poszło nie tak? Dlaczego pozostałe gry nie są uważane przez sporą, a nawet i większą część graczy za godne tytułu dobra gra? Odpowiedź, którą już pewnie znacie lub się jej domyślacie, raczej was nie zaskoczy. To chciwość i lenistwo. Od bardzo długiego czasu krąży po sieci pytanie, czy warto wydawać pieniądze na gry albo za dostęp do gier. Wcześniej te spory tyczyły się tytułów, których cena wynosiła zaledwie dwadzieścia dolarów. Ciekawe, jaką minę zrobiliby ci sami gracze, gdyby usłyszeli, że za nowy tytuł Diablo w podstawowej wersji zapłacą mrożące krew w żyłach siedemdziesiąt dolarów. Okej, okej, przepraszam, znowu przytaczam przykład Diablo. Narzekanie na Diablo przecież już nie jest wcale modne, prawda? Jednak jest to dla mnie jeden z najlepszych przykładów chciwości, do której są w stanie posunąć się twórcy.
To jest jedynie siedemdziesiąt dolarów za grę, za sam dostęp do podstawowej gry. Diablo cztery ma już zapowiedziane kilka dodatków, które będą kosztować tyle samo, jak nie więcej, niż podstawowe wersje gry, nie wliczając w to Battle Passów, specjalnych skórek czy dodatkowych slotów w skrytce. Oraz ostatnio wyszła drama na temat tego, że Diablo cztery ukrywa jeden z najlepszych skinów w grze za czterdziestodolarowym bundlem. Możecie sobie wyobrazić ogromną listę gier, którą możecie sobie kupić za mniej niż czterdzieści dolarów. Wszystko w tej grze da się kupić za pieniądze. Diablo Immortal już wcześniej dało nam ostrzeżenia o tym, czym może stać się nowa, pełnoprawna odsłona gry. Już wcześniej nagrałem filmik o tym, dlaczego zawiodłem się na Diablo cztery, jednak uważam, że mogłem się lepiej postarać. Pominąłem takie aspekty jak Battle Pass dający sześćset sześćdziesiąt sześć monet za ukończenie przy koszcie tysiąca monet. Przekłada się to na trzy kupne Battle Passy, jeden darmowy za uzbierane monety i kolejny już znowu będzie trzeba zakupić, bo zabraknie dwóch monet na kupno następnego. Pomijając również to, że za sześćset sześćdziesiąt sześć monet w in-game shopie nie da się kupić nic. Pominąłem również, jak bezsensowne są przedmioty, jak mało znaczenia mają wartości na nich zapisane. Pominąłem również słynną sytuację, gdzie twórca gry na spotkaniu, podczas którego miał omówić następne losy tytułu, wolał opowiadać o swojej wizycie u lekarza na kolonoskopii. Pominąłem również wiele, wiele błędów. Ale cóż, nie będę się już użalał nad grą, która straciła ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent oglądających na Twitchu. Nie żartuję. Średnio na dzień Diablo ogląda zaledwie trzy tysiące osób, a liczba graczy spadła do takich ilości, że specjalni eventowi bossowie, którzy są przeznaczeni do walki z kilkoma innymi graczami, muszą być pokonywani w pojedynkę. A, i Diablo cztery wchodzi na Steama, ponieważ dąży za trendem z Overwatcha najwidoczniej, oraz wchodzi na Battle Passa. Do pytania na temat wydatków w grach zbliżyli się również twórcy Destiny dwa. Tylko podeszli do niego od złej strony. Od kilku miesięcy gracze skarżą się, że gra z przyjemnej i dającej poczucie satysfakcji z osiągnięć gracza przeszła w dosłowne piekło mikrotransakcji. Wcześniej w grze można było kupić jedynie kosmetyki i efekty, które nie wpływały na rozgrywkę, czy to jak gracz podchodzi do niej. Teraz wciąż mamy kosmetyki, tylko że za kuriozalne ceny, a do nich dołączają wymagane rozszerzenia gry, dodatki i boosty. Gra stała się dosłownym pay to playem. Nawet nie pay to winem, tylko dosłownie pay to playem. Co gorsza, twórcy w dodatkach czy wydarzeniach związanych z grą nawet nie wprowadzają oszałamiającego nowego kontentu, tylko reklamują jeszcze więcej skórek i dodatków, których ceny progresywnie rosną w górę. Content jest gatekeepowany przed graczami za dodatkami, które równie dobrze mogą kosztować tyle, co nowa, o wiele lepsza gra.
Ale wielu dedykowanych fanów wyda te kilkadziesiąt dolarów, ponieważ lubią ten tytuł. Nie ma co im się dziwić. Gdyby moja ulubiona gra wymagała ode mnie zapłacenia za nowy dodatek, inaczej nie mogę w nią grać, to oczywiście, że to zrobię. I to jest błąd, ponieważ pokazuje to twórcom, że mogą sobie pozwolić na wszystko, nawet ograniczenie dostępu do gry, za którą i tak już płacę. A to tylko po to, by wycisnąć od community jak najwięcej pieniędzy, za jak najmniejszy wkład pracy. Polecam bardzo odwiedzić kanał Aztecross i jego film Destiny dwa has become a microtransaction hell, ponieważ nie jestem w stanie w pełni przekazać tego, jak Bungie, twórcy Dia- Destiny dwa, już prawie powiedziałem Diablo, zatracili się w chęci zyskania większych zarobków, ale jego film zdecydowanie pomoże wam zrozumieć, jak nisko upadli. Ale wracając jeszcze na chwilę do Blizzarda, ponieważ jak już prawie powiedziałem Diablo i już wspomniałem o Overwatchu, to grzech by było o nim się nie wypowiedzieć. Niby Overwatch dwa wyszło w zeszłym roku, ale drama z nim związana rozwija się aż do teraz. Gra z płatnej stała się zupełnie darmowa, gdzie jedyne co można było kupić to kosmetyki. Tylko z minimalnymi zmianami, jak gorszy balans, bardzo drogi Battle Pass, brak lootboxów i postacią, która była gatekeepowana w połowie tego Battle Passa, usuniętymi kilkoma postaciami z powodu błędów, które naprawili w kilka tygodni, zmniejszonymi drużynami o jednego zawodnika oraz zapowiedzią serii misji fabularnych w trybie P V E. Więc gdzie tu chciwość? Otóż wielu graczy kupiło Battle Passa z racji nadchodzących misji fabularnych, zakupiło skórki do swoich ulubionych bohaterów z nadzieją, że przyjrzą się lepiej ich historii. I na nadziei się skończyło, ponieważ niedługo po premierze twórcy ogłosili, że Overwatch dwa nie wyda trybu P V E z rozwojem postaci i fabułą, na jaki gracze czekali. Ponieważ... Ee, ponieważ, bo tak, bo twórcy chyba zapomnieli o tym, że mieli coś takiego dowieść. Powiedzenie, że fani byli zdenerwowani, nie oddaje istoty furii, w jaką wpadli niektórzy.
Dedicated hero mode with talent trees, um, that long-term power progression, uh, those things just aren't in our plans anymore. And we know that this is gonna be disappointing to many of you.
Wait. Wait. Then what is then what is the plans then? Wait, brother. Then what even is the plans then? What what, what do they have? There's literally the, brother, Overwatch two is like three maps, one character, which is okay, okay, which is literally the same thing as their normal content roadmap for updates for the main game. Brother, brother. Okay, listen, listen, listen. A lot of you guys don't care about Overwatch, okay? But Overwatch was my game at the time because I listen.
Okay, this is an Overwatch, okay? Oh, this is this is Overwatch.
Całe ich starania, Battle Pass, wydane pieniądze na to, żeby cieszyć się grą, wszystko to zostało zrujnowane przez jedną złamaną obietnicę. Tak naprawdę ich było więcej, ale przez tą jedną to już był koniec. Ale hej, przynajmniej tylko twórcy gier sięgają do kieszeni swoich graczy, prawda? Zawsze za twórcami gier stał ktoś jeszcze. Platforma, na której grają. I w tym roku jedna z tych platform postanowiła, że zasięgnie do kieszeni tych twórców. No oczywiście, że mówię o Unity. Nie muszę chyba tłumaczyć, co Unity ogłosiło i z czego się wycofało, ale i tak to zrobię, bo ta historia wciąż mnie bawi. W zeszłym miesiącu Unity opublikowało nowe zmiany w ich te Terms of Service. Teraz twórcy mieliby płacić za każdą pobraną wersję gry po ponad dwustu tysiącach pobrań lub przy dwustu tysiącach zarobionych dolarów, albo przy wersji premium milion pobrań, albo milion zarobionych dolarów. Mała, niewinna kwota dwudziestu centów kosztowałaby niektórych twórców darmowych tytułów miliony dolarów, których prawdopodobnie nie mają. Co zabawniejsze, sama gra nie sprawdzałaby, czy została pobrana drugi raz przez tę samą osobę, ba, płatną grę można było spiracić z odpowiednich stron, co również kosztowałoby twórcę dwadzieścia centów za każde pobranie. Pomyślcie, ile osób potrzeba, by pobierać na okrągło jedną grę, aż twórca zbankrutuje? Odpowiedź jest prosta. Jedno A I, jednego bota, jeden dobrze napisany kod nam wystarczy. Niektórzy twórcy z obaw, ile będą musieli zapłacić, lub ze strachu przed tym, że przez ich grę zbankrutują, jako swój bunt pokazali, że nie boją się usunąć gier z rynku. Cult of the Lamb był jednym z pierwszych tytułów, który ogłosił, że jeśli te zmiany nie zostaną cofnięte, to znikną na stałe. Na szczęście Unity wycofała się z swoimi ogłoszeniami, jednak wielu twórców na pewno zastanowi się dwa razy, zanim zacznie tworzyć w Unity. Nikt nie chce budować swojej kariery na filarach z piasku, które mogą się szybko rozsypać, prawda? Trzeba jeszcze tylko dorzucić, że Unity wycofała się jedynie z osiemdziesięciu procent tego, co ogłosiło. Wciąż te dwadzieścia procent, które zostanie prawdopodobnie wprowadzone, może zrujnować niektóre gry. Kiedy akurat kończę już nagrywać to wszystko, to zostało ogłoszone, że C E O Unity będzie odchodził ze swojego stanowiska z racji dramy, która się wywiązała z jego ogłoszenia. Tak więc razem ze swoim kolegą wyciągnęli pieniądze z giełdy, zniszczyli reputację firmy, a teraz, kiedy statek tonie, wsiadają do szalupy i odpływają w stronę zachodzącego słońca. Żyjemy w pięknych czasach.
Tak więc duże firmy stają się coraz bardziej łasy na pieniądze, wykorzystują fakt, że gracze słysząc nazwę swojego ulubionego tytułu zapłacą za niego pełną cenę bez większego wahania? No, mniej więcej tak. Ale to, że ludzie chcą się wzbogacić, jest normalne. Nienormalne jest to, że twórcy są w stanie zapłacić każdą cenę za to, by zyskać większe zarobki. Ale firmy nie stają się tylko chciwe, stają się też one leniwe, tak jak powiedziałem wcześniej. Niekiedy spoczywają na laurach, jakie przyniosły im ich wcześniejsze tytuły, a niektóre nie przykładają się do tego, jakie tworzą nowe światy w swoich tytułach. Albo jaką historię próbują przekazać. A raczej w jakiej formie ją przekazują, ponieważ zamiast tworzyć wciągające i poruszające światy, dają graczowi serię fetch questów, zrób to, przynieś tamto, pójdź tu i czekaj w pięćdziesięciu loading screenach, żeby oddać jednego questa. Tytuł, w którym najlepiej to widać, to według mnie Fallout w kosmosie. A raczej ee, Starfield. Skyrim w kosmosie to całkiem dobry koncept na grę. Szkoda tylko, że większość gry spędzamy na słuchaniu dialogów, a bardzo duża część z nich nie wnosi kompletnie nic do świata przedstawionego. Eksploracja między planetami jest nudna i oklepana, a same planety z jakiegoś powodu są ograniczone i posiadają na swoich granicach niewidzialne bariery, które zabraniają dalszej eksploracji. Ilość flory i fauny również jest uboga, a questy sprowadzają się do wcześniej wspomnianych fetch questów. Należy również wypomnieć wszelakie błędy z postaciami, znikające głowy, oczy wywracające się w tył, nienaturalny ruch ust. Twórcy zapewniali, że gra będzie bardzo ładna pod odpowiednim światłem, pod odpowiednią grafiką, w odpowiednich miejscach. Czyli jeżeli wasza gra wygląda na brzydką, albo ma błędy z A I, albo niektóre postacie kompletnie wyparowują przez ścianę, to nie jest wina twórców, po prostu mieliście słabe oświetlenie. Niektórym gra się naprawdę podobała, ale czy ta ilość błędów, która została wydana w tym tytule, powinna zostać wybaczona? Równie piękną grafikę co Starfield miała gra o Gollumie z serii Lord of the Rings. I pewnie już wszyscy z was słyszeli o tym, że Gollum jest tak dobrą grą, że wszyscy powinni w nią zagrać. I mówię to z kompletną ironią, ponieważ Gollum jest beznadziejny. Jest to okropna gra. Beznadziejnie przedstawia ten tytuł. Wyrzuca co chwilę, crashuje. Questy są bez sensu. Narracja jest w miarę bez sensu, ale wciąż bardziej bez sensu niż z sensem. A do tego twórcy przeprosili graczy za pomocą A I. Poprosili Chat G P T, żeby napisał im przeprosiny To jest, to jest tak komiczne, że twórcy poprosili czata G P T, żeby napisał im przeprosiny za to, że wydali badziewny tytuł z znanej wszystkim dobrze marki, jaką jest Lord of the Rings, i po prostu zgarnęli za to pieniądze i po-, tak sobie odeszli. Już chyba teraz rozumiecie, o co mi chodzi, kiedy powiedziałem chciwość i lenistwo na samym początku, prawda? Ale nie tylko grafika i światy przedstawione sprawiają, że możemy dojść do wniosku, że gry upadają. Podam teraz przykład z zeszłego roku, który rozwijał się już przez jakiś czas i niedawno też miał swój wielki finał. Mianowicie chodzi tutaj o Borderlands trzy i Tiny Tina's Wonderlands, jak i Tales of the Borderlands dwa. Seria trzech gier, które kompletnie zrujnowały firmę, jaką jest Gearbox Studios. Gearbox Studios w zeszłym miesiącu zostało wystawione na sprzedaż z racji problemów, jakie sprawiły im ostatnio wydane przez nich gry. Borderlands trzy zaprezentowało się z średnią fabułą, ale bardzo dobrym gameplayem, za co jeszcze mogli się utrzymać na rynku, bo wielu fanów było zainteresowanych w tym, jak bardzo gra się rozwinęła, ale irytowało fanów jednocześnie swoim strasznie przyziemnym humorem. Nie zrozumcie mnie źle, humor w Borderlandsach już był bardzo przyziemny, ale Gearbox chyba faktycznie wziął łopatę i zaczął kopać w dół, bo yy, niżej się zejść chyba już nie dało. Potem wydane zostały Talesy dwa, czyli gra, która splunęła prosto w fanów, oferując historię tak bez sensu, że wielu nawet nie dokończyło gry. Ikoniczne postacie, które pojawiły się w jedynce i przyciągnęły wielu nowych graczy, zostały przerobione w kompletnych klaunów, a nowi bohaterowie zostali przedstawieni jako najmniej zabawna drużyna, która wygra ze wszystkim, jeśli tylko wystarczająco mocno w siebie uwierzą. O, takie urocze. Wisienką na torcie była premiera Wonderlandsów, która została niezauważona przez pierwsze tygodnie bycia na rynku. Fabuła gry była gorsza niż trójki, ale zdecydowanie lepsza niż Talesów dwójki. Tyle, że wielu fanów wciąż narzekało na okropnie podziemny już humor oraz na to, jak bardzo woke stała się gra. Przeszedłem praktycznie wszystkie tytuły poza Talesami dwójką i naprawdę, jak się nie patrzy na fabułę, to te gry są dobre. Ale właśnie to jest problemem, że wielu graczy jest przywiązanych do postaci, jest przywiązanych z fabułą. Więc kiedy nagle przychodzą twórcy i mówią, że hej, to ten bohater jest teraz gejem, albo hej, ten bohater nagle ma problemy psychiczne, to jest zupełnie normalne w świecie, w świecie Borderlandsów, ale hej, ta postać nagle nie jest głupia, pomimo tego, że kiedyś była świetnym gościem, badassem kompletnym i mogła zniszczyć każdego oponenta za pomocą swojego umysłu, no to no oczywiście, że fani będą źli.
Innym przykładem takiego lenistwa jest Forspoken. I chyba też nikomu nie muszę przypominać, jak wyszło Forspoken. Główna bohaterka jest najgorszą główną bohaterką, jaka kiedykolwiek została napisana gdziekolwiek. Jest niemiła, jest wredna, wydaje jej się, że zasługuje na wszystko, wydaje jej się, że zasługuje na wygraną, świat jest piękny, ale sam przekaz tego, kim gramy, odrzucił tak dużą ilość graczy, że gra zasługuje na swoje negatywne trzy osiem na Metakrytyku. I oczywiście mógłbym ciągnąć ten trend dalej, ponieważ ostatnio wyszło Payday trzy, które było tak zepsutą grą, że przez pierwszy miesiąc prawie nie dało się w nią grać. Technicznie dalej się w nią nie da grać, ponieważ gra jest cały czas online, serwery online są ciągle atakowane, gracze nie mogą się załadować, dlatego że mają za słaby internet, albo serwery są wyłączane. Ilość błędów, jakie miał w sobie Payday, też jest zatrważająca. Dosłownie dostaliśmy nawet nie posmarowany kremem tort, który, o który prosiliśmy, tylko dosłownie dostaliśmy dwa suche placki i nam powiedzieli, to jest nasz tort, możecie za niego zapłacić sto siedemdziesiąt złotych, ale spokojnie, krem i wszystkie inne rzeczy zostaną dowiezione później, za najbliższy czas nieokreślony, ponieważ nie wiemy, kiedy naprawimy naszą grę, ale możecie już w nią grać, więc łapcie, cieszcie się. Podam jeszcze jeden przykład. Sytuacja, jaka jest z Riot Games, również powinna nas przerażać, ponieważ Riot Games na przykład wydaje skórkę le- legendarną, która jest traktowana jako skórka wyższej jakości i mamy za nią zapłacić wyższą cenę. Wydają dodatkowe specjalne gacha systemy, w których będzie można wylosować skina wartego dwieście dolarów. Obecnie dodają kolejną minifigurkę do trybu Teamfight Tactics, która będzie kosztować pięćset dolarów. Korzystają z naprawdę beznadziejnie stworzonych cinematików jako start sezonu, jako coś, co powinno zachęcić graczy do grania. Jest robione kompletnie bez życia i bez emocji i w ogóle nie zachęca graczy do tego, żeby dalej grać w tą grę. Ale Riot również wykorzystało A I do celebrowania swojego dziesięciolecia z Ameryką, tego jak wyglądały u nich e-sporty. Kiedy powiedziałem A I, nie miałem na myśli, że o, ładne obrazki zrobili z fanami. Oni brutalnie zmasakrowali fanów siedzących na widowni, których zdjęcia wcześniej krążyły po internecie, tylko po to, żeby przerobić je z A I. I te zdjęcia nawet nie były dobre. Jakby jestem w stanie zrobić taki cinematic w pięć minut. Po prostu muszę znaleźć te same zdjęcie na internecie, co może zająć z dziesięć minut.
I oni to przepuścili jako faktyczny cinematic, mówiąc, że mamy największy budżet na ten rok w historii całego League of Legends. No, widać ten budżet. Ale to nie jest wszystko, co jest na rynku. Oczywiście wychodzą dobre gry. Jak powiedziałem na wstępie, udało nam się dojść do kilku tytułów, które zasługują na miano dobrych gier. Tears of the Kingdom Zelda, Pikmin cztery, Hi-Fi Rush, Hogwarts Legacy, Lies of P albo Baldur's Gate trzy. Oczywiście. To zaledwie kilka tytułów, mała garstka, ale tych tytułów, które wyszły w tym roku i są dobre, jest więcej. Jednak przerażającym jest to, kiedy Baldur's Gate trzy osiąga ogromny sukces i wielcy twórcy gier wychodzą na Twittera i piszą, że Baldur's Gate trzy to tylko anomalia, nie powinniśmy w niego grać, dlatego że ta gra jest tak naprawdę po prostu anomalią, jest za dobra na nasz rynek i nie powinniśmy się przystosowywać do standardów, jakie ta gra próbuje kreować. Ta gra jest po prostu za dobra i nigdy nie osiągniemy czegoś takiego. Bardzo źle, że Larian Studios wydało Baldur's Gate trzy, ponieważ teraz tylko fani będą mieli wysokie oczekiwania na temat nadchodzących tytułów. Fani już mają wysokie oczekiwania na temat nadchodzących tytułów. Dlaczego szykanujemy to, że gra, która wyszła na rynek, jest dobra? Dlaczego mówimy, że gracze nie powinni się przystosowywać do tego, że jest nowy rok i na rynek wychodzą nowe gry, które są progresywnie lepsze od tego, co było w zeszłych latach? Nie jest to dziwne? Według mnie jest. I nie powinno w ogóle mieć miejsca. Ponieważ dlaczego nie celebrujemy sukcesu Baldur's Gate trzy, tylko wyzywamy twórców za to, że teraz gracze będą gorzej patrzeć na nasze gry, bo są niedopracowane? Było dopracować te gry. Było dodać ten krem do tego tortu, dodać dodatki, owoce, czy co to tam inne sobie zamówiliście w torcie. Tak więc przechodząc do podsumowania, bo jest tego dużo i mógłbym o tym mówić jeszcze więcej, bo to nie jest koniec. Nie chce mi się. Po prostu wydaje mi się, że przekazałem to, co miałem na myśli w wystarczający sposób. Boję się tego, co się dzieje z rynkiem gier i mam nadzieję, że to się poprawi. Bo w przyszłym roku wychodzą Patapony cztery i ja chcę, żeby te patapony były dobre. I ja byłem Siekra, to był mój rant i dziękuję wam za wysłuchanie. Trzymajcie się.